No, można.
No, także siemka wszystkim, Szumi z tej strony z kanału wheelzone wraz z Błażejem z nerdttv4k.
Witam, siema.
Gramy na mapie Elm Creek, odcinek numer 2.
Tak. Jakim Elm Creek?
No i... No to jest Elm. Hautbeyleron, przepraszam.
Na mapie Baleron.
Tak, Hautbeyleron, nie Elm Creek, przepraszam.
<laughs> Ej, ja jestem rudy, Szumi, to jest dobrze?
<laughs> Pomyłeczka. <laughs> Słuchaj, ale
Ludzie nie lubią rudych.
ta rudość nie jest aż tak ruda, żeby była, wiesz, hejtowane, także nie jest źle.
No, w tej grze, dobrze, że to w grze tylko.
No. Dokładnie. I teraz tak.
Bo jakbym był w realu, na pewno bym był hejtowany.
Dokładnie tak. W poprzednim odcinku zacząłem kosić kukurydzę na kiszonkę. No i...
Tak, ty kosiłeś, a ja kosiłem pszenicę.
Tak, dokładnie. A z tym związany będzie jeden z kolejnych zakupów pod tytułem silos na kiszonkę.
Tak, tylko czekaj, gdzie my go postawimy.
Wiesz co, ja proponuję może tu, na tym pustym placu koło domku.
No gdzie koło domu nie może silos być? Dom musi ładnie być. Weź go daj tu wzdłuż tej drogi, tu co jest ten wjazd. Bo to jest 10 wjazdów, to nam nie jest potrzebne.
Okej.
Tu gdzieś jakoś tak.
Czyli wzdłuż drogi.
No, a ja nie wiem, muszę skoczyć do sklepu, sobie prasę wypożyczyć i będę robił belę, będę słomę.
No.
Normalnie w warzywiu prasą.
Ten silos, który? Ten za 25 tysięcy najmniejszy?
Ciężko mi stwierdzić, ile tego da z tamtego poletka.
Wiesz co?
Ale daj ten najmniejszy, bo jak na Erlengrad daliśmy ten mały, na takie duże pole.
Jak się to obraca?
No właśnie, to jest problem jakiś, nie? Jak silos obrócić.
A bo on się o 90 stopni naraz obraca.
A spacją? Nie wiem.
To jasne.
No tak, tak o to chodzi, ale czym się obraca?
Prawy klawisz myszy.
A, prawy klawisz myszy, no, kto by się spodziewał.
No.
No dobra, a ja tu prasę muszę jakąś znaleźć.
Mhm.
O, prasy są tu pięknie, fantastycznie.
Dobra, i teraz tak.
I zrobimy sobie co?
Zapiszczajem do ciągnika.
To jest prasa to pierwsze? Z brukiew jakaś. <laughs>
<laughs>
To jest prasa? No prasa niby. Zrobię kwadratowe bele, co ty na to?
Okej.
Do kwadratowej przyczepy.
Tylko weź potem, właśnie tylko przyczepę weź odpowiednią.
<laughs> No jest do kwadratowych bel zbierania, nie?
Dobra, wypożyczam Maseja. <laughs>
Dobrze.
Wypożycz. Jo, 1100 za takiego redła. Jo. Mhm.
No.
No chyba was boli coś. Tu widzę ceny już kuźwa. Dej, ta spoko, gdzie jest sklep na tej mapie?
Inflacja dotknęła nawet
Ta, inflacja. Mhm.
farminga.
Inflacja, jo.
Mhm.
Jo, inflacja. Gdzie jest sklep na tej mapie?
Nie wiem.
Ja się tam tepnę chyba. Ma coś czuję, że nie odnajdę się.
Za naszym polem, tamtym, tym, znaczy nie naszym, tylko tym z pszenicą, za drzewami.
Tam to jest. Daleko.
Kuźwa, żem wysypał, że bój się Boga.
A co tam stoi na... A Masej stoi, dobra. Jadę. Jest, czy ja w dobrym kierunku jestem odwrócony? Jest pytanie.
Sąsiadowi tam.
Dobra, tam, prosto i w lewo.
Bo ja muszę wypożyczyć dostawkę do ciągnika.
Odnalazłem. Co musisz?
Dostawkę, bo wypchnąłem za daleko trochę tą. No, wiesz co.
Co?
Kiszonkę, za daleko trochę w silosie wyjechałem.
A.
Ty, tylko że ty masz chyba ten z ładowaczem czołowym. Tak mi się wydaje.
Hej, ten sklep. O, jestem w sklepie, dobra.
Słuchaj, ty masz chyba ten ciągnik z ładowaczem czołowym.
Nie widzę, żeby tu było coś do niego. Ja wysiądę, zobaczę. Tak, jest.
To się zamienimy.
To zamieniamy.
Mhm.
No ale ty potrzebujesz obciążniki.
Obciążnika też sobie wezmę. Nie wiem.
Dobra, to weź ten. Niech te obciążniki tu są.
650 kilo wystarczy chyba, nie? Czy nie?
Czego 650 kilo.
No, obciążnik.
Ale co ty cudujesz teraz?
No bo myślałem, że chcesz, żebym kupił obciążnik. Dobra.
Obciążniki ty potrzebujesz, żeby jeździć z tą, nie?
Turem. Tak.
W kołach, bo nie założysz obciążnika sobie,
No tak. Jeszcze jedną rzecz muszę.
jak masz z przodu, to do koszenia. Musisz sobie obciążniki zrobić w kołach przy tym ciągniku drugim.
Dobra, ja jadę prasować belę. Wejść do mechanika i sobie zrobić obciążniki w tym drugim ciągniku.
Mhm. Zostawiłeś mi ten, tak?
Tak.
Tak?
Sobie podłącz tego tura wtedy i możesz tam... A bo ty chcesz to wepchnąć do silosa, bo wyselało poza.
Tak. I tylko po to mi ten tur potrzebny.
Boże, prawie Citroena potrąciłem, kurde.
<laughs>
<laughs> Żebym w zakręt wpadł.
To po co on tamtędy jechał?
No drogą jechał, tylko ja jechałem jak debil.
No.
Dobra, będziemy tu zaraz ładnie belę produkcjonizować.
Oczywiście.
Jedziemy z tematem.
No bier to.
<laughs>
Czemu tego nie chcesz wziąć? Przecież jest do ładowacza czołowego to.
To się włącza jakoś? Włącz prasa. Jeszcze rozłożyć, to muszę jeszcze co muszę zrobić? Kurde tej. To jest tylko jeden rozmiar bel w tej prasie. Jedziemy z koksem. To jest z automatycznym wysyrywaniem? Ciekawe.
Z kliknij, to się dowiesz.
Chyba tak. A jakie fajne mini bele robi. Jak klocki Lego wyglądają.
No. Nasra tych bel pewnie, nie wiadomo ile.
Fajna, świetna zabawa. Co ty tam wynająłeś za 81 dolców? Łychę pewnie.
Tą większą łychę, bo tej małej mi nie chciało wziąć.
No. Aha.
To za brukiew.
To mogła nie pasować. Po prostu.
Do ładowacza czołowego to do ładowacza czołowego. O czym on mówi w ogóle? <laughs> A
No właśnie, jak było tak napisane, to co kłamią.
obciążniki kół sobie mam wziąć, tak?
<laughs> Jakie bele małe tej.
<laughs>
Ty, jaka przyczepa to weźmie takie bele małe? To są mini bele, nie?
Jakaś weźmie. Jakaś weźmie. Nie wiem, czy nie ta czerwona taka z automatycznym podbierakiem.
No z tym kwadratorem, ale pytanie, czy ona takie małe ogarnie.
Powinno.
No to są takie pićki, chłopie, że...
Pewnie te 1,20
No te najmniejsze, 120.
m. To mam przyłączyć?
Serio, wyglądają jak klocki Lego, nie?
Ty, ja jechałem z odłączonym turem i się dziwię, że mi ciągnik zwalnia.
Ja pierdzielę, ty to kurde grasz szumi.
No, umiem. Normalnie skill.
<laughs> Ty umiesz farminga.
Słuchaj, skill, mistrzostwo.
Mm. Pro playerski.
A jak? Ty, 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 ty.
No piękne te bele są.
Ludzie, a co to tak koślawo tu jest ten kurde pokos zrzucony, co tu kurka się działo. Jakiś narąbany kombajnista jeździł.
No przecież, że ty.
Co ja nic nie wiem na ten temat.
<laughs> Jeszcze się będzie teraz próbował wyłgać. No na pewno.
Jo, jakby odcinków nie było na kanale o tym, nie? Jak jechałem.
No właśnie. <laughs>
Kurde. To jest udokumentowane.
Otóż.
No, że świetne zajęcia na odcinkach. Można BL se pozbierać. A zobaczymy, jak w ciągniku wygląda. Lak oczywiście na przełączeniu kamery, bo jakby. Ciekawe, czy tak dam radę pozbierać.
Łyp.
Czy zwarzywie. No i co? I widać coś w tych lusterkach, a?
Nic nie widać.
Nic w nich nie widać. Dosłownie nic w nich nie widać, chłopie.
Lusterka są tutaj tylko jako dekoracja.
Nawet nie widzę, co tam się dzieje. Nie no, coś tam się w nich odbija, tylko ja nie widzę tego, co bym chciał widzieć. A mogę mordę odwrócić do tyłu, żebym widział? A mogę.
A tyle to się da.
Chociaż tyle.
Dobra, wracamy.
Może se kark skręcę, jak będę tak jechał.
Wracamy do zbioru kiszonki. Ale może byś naczepę wziął?
No, bez naczepy najlepiej.
No.
Najlepiej bez naczepy. Sobie te bele sprzedamy, czy co z nimi zrobimy?
Sprzedamy, no przecież nie mamy zwierząt.
Nie mamy żadnej świni ani krowy.
No. Przyda się i wszystko.
TMR nie będzie robiony na razie.
Żeby mieć jakiekolwiek zwierzęta, oprócz kur, to trzeba mieć kasę.
No, a my jesteśmy biedokami. To
No właśnie.
nie stać nas na zwierzęta.
Mi kurnik ewentualnie.
Gdybyśmy mieli zwierzęta, to by nas nie było na nie stać i byśmy musieli je do schroniska oddać.
Dokładnie.
Nawet kury i krowy.
Teoretycznie kury moglibyśmy mieć.
No, teoretycznie. Teoretycznie kury zrobimy sobie na polskim gospo.
Mhm.
Gdzieś tam postawimy jakiś mały kurnik na którymś z pól i...
I jakoś to będzie.
No. Jo!
Nie wiem, czy nie ma w gospodarstwie kurnika.
Nie?
Tym, którym kupiliśmy.
No kurnik pewnie jest, ale jakiś taki sztuczny, niedziałający.
Nie jestem. No, jakby był działający, to by było dobrze.
Chyba że jest działający, trzeba to sprawdzić, obadać. Na mapie osada.
No, fantastyczne zajęcie sobie, prasowanie beleczek.
Ja tego nie muszę mieć opuszczonego, to dobrze.
Czego nie musisz mieć opuszczonego?
Tego kombajnu do ciągnika. Może być lekko w powietrzu, a i tak zbiera.
No bo o tą sieczkarnię ci chodzi.
Tak.
No to tam na jakiejś wysokości zbiera, nie wiem na jakiej. Przy samej ziemi nie, bo to zawsze zostają te obrzyny po kukurydzy.
Mhm. Nisko. Ależ zajebista zabawa 3 na godzinę.
<laughs> Świetne.
Po prostu uwielbiam.
Coś czuję, że ten ciągnik za słaby jest do tego po prostu.
Chyba tak.
3 na godzinę, ja pierdzielę.
A przecież nie będę wypożyczał dużego ciągnika tylko po to, żeby zebrać tą.
No nie, teraz specjalnie, teraz przynajmniej zajęcia są.
No. No. Ale słuchaj, jakby nie patrzeć, 3 na godzinę, ale jedzie.
Przynajmniej jest to zajęcie. No. No Ursusem tak na polskim gospo też jechałem.
No, 3 na godzinę. Tylko że Ursus po prostu nie miał siły.
Pługiem.
A tu nie zbierasz, bo...
No czemu tak zwarzywienie wjechało?
O, wzrosło do 4 na godzinę. 5 nawet.
O, tą postępy.
Stary postęp. Normalnie jestem dumny
<laughs>
z tego ciągnika.
Coś pięknego. Ja jestem dumny z tych mini bel w klockach Lego.
Trzeba było kuźwa sieczkarnię normalną.
O teraz już za późno. Przynajmniej są zabawy różne, śmieszne.
No i jak to się mówi, żyj i ucz się.
A jo, a kto wiedział, że ta sieczkarnia będzie się o glebę haczyć, bo ciągnik nie domaga. Może ten średni ciągnik coś stwierdził.
Te belki jakie maciupkie.
No zobacz, jakie.
Ojoj, oj.
Jak czopki.
<laughs> Jakie słodkie. O, i nawet można je rękami, patrz.
Ta?
O.
O, to nie będzie trzeba... To może będzie można je na jakąś inną przyczepę wrzucić ręcznie i więcej się zawiezie.
Mhm.
Bo ja coś czuję, że przyczepa taka, co sama zbiera, to i tak, taką samą ilość weźmie.
No.
To jest farming. On nie ogarnie, że zamiast dwóch bel można cztery włożyć w to samo miejsce.
Musisz ty za niego to ogarniać.
No, trzeba po prostu ręcznie, <laughs> zaniesiemy ręcznie do tego tam handlarza zwierzętami, czy gdzie tam się słomę sprzedaje.
<laughs> Ta, do handlarza. Taki kawał drogi ręcznie chcesz zapylać?
No, to jest paker, chłopie, zaniesie.
W sumie tak. Nie spojrzałem, ile waży ta belka.
No weźmie się jakąś taką przyczepę, na którą będzie szło ręcznie to wrzucić. I...
Nie widziałem, ile waży ta kabela. Nie spojrzałem.
No czekaj, jak te największe, ile one tam mają? 8000 litrów?
Tak.
No to ta będzie miała pewnie dwa.
Całkiem możliwe.
Czekaj, ja wysiądę to zbadać tą sytuację. Ja jestem ciekaw, ile to waży. No czy ja mogę podnieść tą belę, czy coś? Zobaczyć jakoś?
<laughs>
700 litrów.
A kilo?
32 kilo.
Mhm.
Czy słabo zbite?
No. No, dlatego jest tych bel tyle.
No. No jak to w pojemności pokazuje 700 litrów, a 32 kilo waży, to coś tu nie teges. Dlaczego nie zbiera?
Nie mam zielonego pojęcia.
A ktoś kazał tą prasę wyłączać brukwio? Te na sekundę poszedłem zobaczyć, ile bela waży, nie?
Mhm.
Kuźwa, a nie, mi się tu wyłącza sprzęt, jak tu praca idzie.
To już wiem, jak temu zaradzić.
Uninstall.
Nie, automatyczny rozruch silnika wyłączyłem.
Jak ci mówię, że nie mam tej opcji, bo ty serwer zakładałeś, musiał wszystkie opcje udostępnić. W ogóle nie wiem, kto to wymyślił. Takie coś. Że opcji nie masz dostępnych, bo serwer.
Ja tym bardziej.
Po prostu genialne. Genialne, no nie wiem.
Nie.
Jak skończę tabelę, to już będzie odcinek akurat zaliczony, czy nie?
18 minut mamy.
No, to akurat.
Mhm.
No ładnie skończę, co by na następnym odcinku już tu nie warzywić z tym
Ubijanie 8%.
mini beleczką.
Cudownie.
Oj, pięknie.
Nie marzyłem. Gdzie mi z tym białym złomem tu?
<laughs>
No jedź! Ja tu muszę wykręcić.
Że nie wymierzyłeś się?
Tak.
Masakra.
O drugą przyczepę już tam nasypałeś.
Mhm.
A tam to już trochę ubiłeś, jak wjechałeś.
8% przez przypadek.
No to jest już postęp jakiś.
<laughs> No.
Będzie później mieli do ujeżdżania tam. Ugniatania, czy ubijania, czy jak to się nazywa ta czynność.
Ubijanie.
Warzywienie.
Warzywienie to robi warzywo, które wynajmujesz.
<laughs>
6 na godzinę w test.
O, z górki chyba było.
Chyba kawałek. <laughs>
<laughs> O, a w ta i we w ta i mam. I mini beleczki naprodukcjonizowane.
Ale ewidentnie ten ciągnik sobie nie daje rady po prostu z tą...
O, za ciężki jesteś. <laughs>
Odezwał się ten, co jest lekki.
Ja jestem lekki, chłopie, zobacz jak jadę. To tam jest na posypywane.
Dałem niby obciążniki kół i guzik to dało.
I co to dało? Ciura dało. Nie no, dało, bo wtedy przecież w ogóle nie szło jechać, jak nie miałeś obciążników.
No to tutaj trochę lepiej.
To sieczkarnia w ziemię od razu była wbita.
Tutaj to jakoś się trzyma jeszcze przynajmniej.
No, a tu już jadę. Ostatni rządek mamy ładnie tutaj, o, jak pięknie bele wyglądają pozbierane. Podziwiajcie.
Cudownie, takie maleństwo.
Co tam się z tą jedną belą dzieje? Dlaczego ona jest w powietrzu? No ja to widzę, to jest na odcinku nagrane, tam bela w powietrzu się unosi.
Zlogowała się.
Kogoś lewituje, ty. Witamy Welcome to farming.
I to 22.
Kuźwa, ty bela się zbróciła.
O, sarenka po polu popierdziela.
Niech tą belę naprawi, już tak lata.
Kolejna. Zaraz pod kombajn mi wlezie.
Dobra, jak tu się...
Jeszcze dojadę ten rządek tylko do końca i będziemy kończyć.
Jak tu się wyczyszczało to presę?
To się wyczyszczało?
Presę, jak to się wyrzucało? Z?
Z. To automatyczny jest.
Ta prasa jest oszukana.
Automatyczny Z. A
Ja chcę wyrzucić to, co mam w prasie, jak to się robi.
no to albo Ctrl I, albo Y.
Albo Y właśnie. Albo I. Albo Ctrl I. Albo nic nie działa.
<laughs> Może się nie da.
No szło przecież jakoś te bele gotowe zrzucić, co jest, kurka wodna.
A ile masz procent?
No dwie całe bele są jeszcze na prasie.
Mhm.
I 50% trzeciej. Tam kurwa.
Jak dojadę do końca rządka, to zobaczę.
Zapomniałem, jak to się zrzuca. Głupi jestem.
Wyłącz prasa może najpierw. O, jest jak byk Y, rozładuj prasę, no, cyk.
No właśnie.
No, są dwie. Dobra. No to mamy piękne pole tutaj z belami.
To jest.
Z belami.
Jedź, brukwio, do końca tego rządka.
Dobra. Kończymy odcinka.
Jeszcze tylko dojadę, czekaj.
A masz jeszcze rządek, kończysz, dobra.
Mhm. Metr został.
Faszyfo.
Rukiew. Chociaż biorąc pod uwagę logo naszego kanału, to marchewka i pomidor.
Ja. O.
A według kanału Błażeja i jego live'ów ja jestem pomidorem.
<laughs>
Także tak się sprawy przedstawiają. Tu ja was proszę bardzo, mamy piękny zestawik do ogarniania kiszonki z kukurydzy na średnim ciągniku, który ledwo daje radę.
A. Ja tu mam. A ja tu mam piękny zestawik, którym belę naprasowałem, bardzo super.
No. Jeszcze sobie tylko miniaturkę walnę. Znaczy zdjęcie do miniaturki.
To miniaturkę to po odcinku.
Już zrobiłem. Dobra, gdzie ty tam jesteś?
No ja sobie zrobię po.
Warzywiu. Tu jesteś. No to
Dobra, no tu warzywie przy ciągniku, a gdzie ty jesteś? Sobie.
tu wysiadaj, pożegnamy się, wysiadaj.
Znaczy w ciągniku. Nie chce mi się, bo mnie dupa się przykleiła do siedzenia.
<laughs> No, także dokładnie tak.
Się spociła, jest ciepło.
Także ja tutaj, o, Błażej jest tu.
Ta.
Ja jestem z drugiej strony kamery.
Jestem. Rudy ciul i ciul w kapeluszu.
<laughs> Dokładnie tak. I co? No i koniec odcineczka na chwilę obecną.
Ta, starczy tego dobrego było.
A was zapraszamy do zostawienia lajków, komentarzy, no i oczywiście subów z dzwonkiem.
Tak jest. Aktywność bardzo ważna.
Tak. Pod każdym filmem są również nasze linki do mediów społecznościowych, również zapraszamy.
Tak jest.
No i co?
Czytać opisy, ważna rzecz.
I widzimy się na kolejnych filmach.
Tak, to zapraszamy na inne różne z polskiego gospo, są filmy na kanale, to tam wejdźcie na kanał, tam znajdziecie rzeczy.
Wszystko będzie. Są playlisty ładnie porobione, także nie pogubicie się.
Tak. Ładnie, wszystko jest porządek na kanale jeszcze.
Tak, <laughs> dokładnie. Dopóki pamiętamy. <laughs> No.
Dopóki pamiętamy. Także trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.